No dobrze, no to wypływamy poszukać troszkę miejscówek. Teraz pokażę Wam, jak nasze stanowisko będzie wyglądało. Tutaj tablecik, tutaj podpięty diperek. I w momencie, tutaj jeszcze mam stukadełko do dna, bo staramy wystukać się jakieś półeczki. I w momencie, w którym coś znajdziemy, łódeczka poleci do wody. Zaraz dopływamy do naszego stanowiska i na X-pilociku wtedy tutaj zaznaczam miejscówkę i wywozimy potem na X-pilocie. Dobra. Ale jaje.
Nagrywasz to?
Tak. Dobra, mamy pomysł na pierwszą miejscówkę na wysokości wyspy. Tutaj jesteśmy na dołku 1,8, bardzo miękkie dno, bardzo mięciutkie, ale zbliżając się do wyspy, zaraz wam pokażę. Patrzcie, robi się w miarę twarde dno, kamyki jakieś różne, różnego rodzaju. Tutaj to aż za płytko, ale my postawimy tak z 7-8 metrów od tego. O, tu jest takie fajne. I naprawdę to są twarde kamyki, twarde dno. I to będzie nasza pierwsza miejscówka. Dobra, i druga miejscóweczka. Patrzcie, jak one hałasują. Ale tu jest twarde dno, tu jest ten mulisty rowek i tu się wypłyca twarde dno 1,5 metra. 1,5 metra, zaznaczona miejscóweczka. Dobra, kolejna miejscóweczka, twarde dno, kamyczki, piaseczek, to co lubimy. 1,4, tak tutaj. Tu też jest taki rowek, on chyba idzie tak, ale my tak na takim płaskim wypłyceniu, zobaczymy. Dobra, piąta miejscóweczka, taki fajny spadzik tutaj jest, ale to dno jest nadal twarde, nie jest takie bardzo muliste, umiarkowane bym powiedział. Taki fajny spadzik. Patrzcie, co tu stało. Jakie to były wielkie ryby, naprawdę. I ostatnia miejscówka, bardzo twarde dno, piaszczyste. Takie wzniesienie na 1,1, chyba najpłytsza miejscówka, ale zobaczymy. Także tutaj 6 punkcików wybranych. Czekamy na pierwszą nockę. A teraz chciałbym pokrótce opisać Wam nasze stanowisko. Nasza jedenastka jest jednym z trzech stanowisk znajdujących się w najpłytszej partii zbiornika, czyli południowej zatoce. Dominującą głębokością jest tutaj 1,5 metra, lecz występują również niewielkie dołki oraz wypłycenia, na których to właśnie umieściliśmy nasze zestawy. Dostęp do wysp pozwalał nam na obławianie wcześniejszych tarlisk karpi. Dałbym naszemu stanowisku miano sezonowego, gdyż wraz z nadejściem lata i migracją karpi jedenastka przestaje być aż tak atrakcyjna, jak miało to jeszcze miejsce podczas naszego pobytu. A wybraliśmy to stanowisko, ponieważ wiedzieliśmy, że podczas okresu potarłowego karpie mogły jeszcze gromadzić się w płytkiej części łowiska Nekielka. Już kolejnego dnia rano mieliśmy przekonać się o słuszności naszego wyboru. Dobra. Pierwsze branie. Bardzo delikatne swoją drogą. Siedzi.
Dobra, jest pierwszy. No dobrze, zatem prezentuję wam pierwszą rybkę, której hol widzieliście. Godzina około 5 rano, stanowisko numer 11. Jeszcze raz podkreślę, jedna z miejscówek, które pojechały. Ma predyspo, to będzie kiedyś 20 na 100%. Za ile lat nie wiem, ale jest. Dobra, wypuszczamy. Luzuj. Dobra, mamy kolejną rybkę. Niestety wszedł nam w żyłkę lekko. Nawet nie aż tak lekko. Dobra, jest już blisko.
Teraz
Czy się pokaże? Jeszcze chyba nie pora. Ja już gotowy do ataku. Podbierakiem. Niech się pokaże chociaż, ale nic na siłę. O kurde! O ja pierdzielę! Teraz spokój. Żukuś, proszę. Widzieliście to? To się po prostu nie mieści w głowie. I takie było właśnie branie, bardzo delikatne. Ale zachowasz zimną krew. Patrzcie. Wielki, jasny garb. Powoli go wprowadzaj. Jest! Czy nie? Ja pierdzielę! Patrzcie na tego garba. Patrzcie na to ujęcie z góry. Chyba są dwie dyszki. Patrzcie na to szare cielsko. Ja pierdzielę. Dobra. Idziemy. Idziemy.
zobaczymy, jak Matanesza to przetrwa. O.
Otwieraj go. Chodź, niech cię przytulę, niech cię przytulę.
W końcu.
Pierwszy poranek.
Pierwsza doba, pierwszy poranek. Ty?
Czekaj. 25 300. Czyli 23 równo praktycznie.
23 około.
No. Ja pierdzielę. No dobrze, pierwsza doba zasiadki. Miejscóweczki wystukane. Diperkiem znalezione. I właśnie Mateusz wyjął karpia 25 300 z workiem. Worek pewnie waży 200, 2200, więc jest to ryba 23+. O niesamowitym, takim jasnym kolorze. No tego to się naprawdę nie spodziewałem. Rybka wzięła na popka ananasowego, którego wam pokazywaliśmy.
I co powie łowca?
Piękna ryba. Niesamowite doświadczenie. Jak?
Zostało 6 nocy jeszcze.
Dokładnie tak. To jest dopiero początek. A my już doświadczyliśmy czegoś takiego. Niesamowite.
Ale najpierw podnosił się. Najpierw się podnosił. Oczywiście. No oczywiście. Po prostu kocham te ryby. Dobrze, my ogólnie postanowiliśmy zrobić pewną roszadę w naszych miejscówkach i wykorzystać fakt, że na 13 nikt nie siedzi i zbliżyć się jedną miejscówką w stronę tej wyspy. Tutaj jest w miarę muliste dno 1,5 metra i wycofaj się troszkę w stronę wyspy. Patrzcie, co się będzie robiło. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Ja wezmę sztycę zaraz. Muliste dno 1,5 metra, ale przybliżamy się w stronę wyspy. Nadal 1,5. No, tak jak płyniesz teraz. I tu się wypłyca. Twarde, piaszczyste dno z kamyczkami się robi. Mam nadzieję, że to słyszycie. O, twarde dno, tutaj diperek. Miejscówka zaznaczona. Polecam wam taki patent z łódką na tym. Na pontonie tu już jest 1,2, ale my położymy na tej półeczce tutaj dokładnie. Dobra. Dobra, mamy poranne branie. O dziwo nie jest to amur. Siedzi. Nie jest to olbrzym tym razem. Też taki jasny karp. Ale zawsze jeden karpik do przodu. Dobra, patrzcie, jak się żyłka napina. Teraz wrócił do normalnego stanu. O, teraz wraca. Dobra, nie będziemy się bawić. Po prostu nie ma opcji. Po prostu nie ma takiej opcji. Kolejny raz moja tura. I znów ta sama ryba. Czyli. Oczywiście piękny amur. Tylko ten jeszcze mniejszy. Ja pierdzielę, naprawdę. Dobra, amurek wypuszczony. I jedzie teraz. Kolej Mateusza, zacinaj. No to już nie jest amur. To już jest typowy, pierwszy typowy karpiowy odjazd, a nie pojedyncze piki. Takie poranki to jest chyba właśnie tutaj najlepsza pora na brania.
Pomimo, że już się robi ciepło. No dobrze, mamy kolejny wieczór, jesteśmy po nocnych wywózkach. Kolejny raz przeszła nad nami przepotężna burza. Tak naprawdę 3 godziny padało, ochłodziło się niemiłosiernie, jest ze 12 stopni teraz. Wiatr cały czas w naszą stronę, znaczy odwrócił się, odwrócił się. I mam dla was taką ciekawostkę. Patrzcie, co przed chwilą wyjęliśmy. Wielka, z 2-3 kilogramowa cegła. Ta lewa wędeczka była o to zaczepiona, musieliśmy wypłynąć. I okazało się, że zaczep nagle zaczął się ruszać. I taka wielka cegła. Czy to miał być marker jakiś? Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, do czego to mogło służyć. Patrzcie. To już jest typowe, delikatne branie karpiowe. Delikatnie, delikatnie, dobra. No wprowadzaj, wprowadzaj. Jest nasz. Ale walczek. Dobra. Dobrze, prezentujemy wam piekielnie waleczną rybę o masie 15 kg. Piękne łuseczki, taki krzywy kręgosłup. W porównaniu do amurów to naprawdę cieszy. No i podczas wieczornego ściągania zestawów takie coś przywaliło na naszą przynętę.
Czekaj.
Ale fajne. Dobra, wypuszczamy.
O.
Wreszcie doczekaliśmy się brania o porze innej niż 8 rano. Mam wreszcie fajnego karpika, który nie jest amurem. Fajną rybę karpiowatą, która nie jest amurem. Tamten wcześniejszy, którego widzieliście, miał 15. Ten może być nieco większy, taka szesnasteczka. Cudownie. Dobra, mamy około godziny 20, wywozimy i czekamy na kolejny. Wywieźliśmy, w sensie wypuściliśmy tego i jedzie kolejny o tej porze, ale jaja, dawaj, zacinaj. Nasz szperacz postawiony na czuja przy tamtej bojce, bo takie ładne spławy były. Pięknie.
Odepniesz tego? Odepniesz przypon?
Tak. No dobrze, my już jesteśmy po wieczornej wywózce i patrzcie, jak się fajnie pogoda zmieniła. Deszcz, mocny wiatr. Pewnie to natleni wodę i po tylu upalnych dniach może pozytywnie to wpłynąć na żerowanie karpi. Jest szansa w sumie, żeby coś nad ranem przywaliło. Dobra, do zobaczenia później. Nie jest taki mały.
No ale wiesz, no to rekordem też nie jest.
Jest. Pięknie.
No ale przynajmniej coś większego. Znaczy większego niż tamte dwa chyba.
No. Pozwoliliśmy sobie na chwilkę wyjąć bojkę z wody, ponieważ ryba nam się zaplątała. Oczywiście zaraz ją odstawimy,
Co teraz?
ale ryba cały czas siedzi. Może uda się.
A jakby tak do góry?
Może uda się uratować. Ale no siedzi ryba, siedzi ryba. No ty tam do góry, do góry. Próbuj. Nie, to trzeba przełożyć.
Trzeba poluzować. O, no.
Luzuj, luzuj.
Co?
Uratowane.
Ej, zajebiście.
Dobra. Zwracamy bojeczce życie.
Czekaj, bo to trzeba przepłynąć tam.
Gdzie?
No, tam była bojka.
Może podbierzemy rybę i dopiero. Jeśli któryś ze strażników łowiska to ogląda, to bardzo przepraszamy. Szkoda, że to nie jest 20+. Bo tak to by historia była.
To historia była zajebista, no.
Ale wyszarpany. Dobra. Teraz zwracamy życie bojce i wywozimy. No to zaczyna się dziać dobrze, naprawdę. Jeszcze nie ogarnęliśmy tych trzech wędek po tych trzech rybach, a tutaj już jedzie kolejna. Zacinaj. Zanim wejdzie w bojkę drugi raz. No powiem wam, że to zaczyna się robić małe Eldorado. Łódka jeszcze dopiero wraca, a tu pojechała kolejna wędka.
Proszę.
Trzymaj.
A co z tym?
Kolejna ryba, szósta. Ale coś dziwnego się stało, bo najpierw jechała ta.
A to? Spróbować ściągnąć? Czy nie?
No nie wiem właśnie.
Czy zostawić ją?
Coś dziwne, dziwne rzeczy się tu dzieją. No dobrze, to co przed chwilą widzieliście, można nazwać jedynie dwoma słowami. Karpiowe Eldorado. 6 ryb w dosłownie półtorej godziny. Mamy 3 wędki w wodzie, 3 jeszcze do wywózki. Teraz prezentuję wam największą tego Eldorada. 17 200. Nasza bodajże 15 albo 16 ryba, już nie pamiętam. Piękny. Patrzcie na to, jaki kształt. Wielki ogon, ryba z niesamowitym potencjałem. Dobra. Wypuszczamy, wywozimy i czekamy. Patrzcie, odwiedziny w namiocie, padalec. Naprawdę jakie piękne stworzenie. Trochę się ślizga, ale zaraz go wypuścimy. No i patrzcie, jaki fenomenalny kształt karpia. Niesamowity. Maluszek, bo maluszek, ale jest. Dobra. Dobra, mamy kolejną rybkę. Kolejny poranek, dwukolorowy karp. Dawno takiego nie było u mnie na filmie. Jest!
Zaraz go pokażę z drugiej strony. To jedna z niewielu unikatowych ryb, które udało nam się na tej zasiadce złowić. Przed chwilą dołowiliśmy też jedną. Już mamy 20 sztuk karpi i nadal tylko jedna dwudziestka. Z czego to wynika, nie wiem, ale jeszcze walczymy. Do zobaczenia. Patrzcie, jakie delikatne branie. Tylko leciuteńko żyłka się naciąga do przodu. No, spróbuj zaciąć. Siedzi? Ale czasami trzeba być czujnym, naprawdę. Jeden, dwa piki i warto wyjść z namiotu. No i czwarte branie dzisiaj. Tym razem opad. Może wreszcie coś większego będzie? Ile ja bym dał? Siedzi. No i pokaż go. No nieco ładniejsza jest, ale to jeszcze nie to. Piąta ryba dzisiaj. Około godziny 10. Jeszcze nigdy brania o 10 nie mieliśmy. Dawaj, bo idzie w lewo. Nie no, rusza się żyłka, rusza się. Siódme branie dzisiaj. Czy wreszcie przekroczymy 14+?
Czekaj.
Jest!
Piękny podbieg. Kurde.
Ty.
Trafił się wreszcie długo wyczekiwany karpik 16+, a dokładnie 16 500.
Nie jest to kosmos nadal.
Piękna ryba. Ojej. Piękna ryba. I naprawdę po tylu rybach poniżej 15 kg bardzo cieszy. Bardzo cieszy. Jest to może dobry omen przed kolejnymi nocami. Jeszcze zostały dwie noce, więc mamy nadzieję na jeszcze większe ryby.
I kolejny. Zobaczymy. Ciemny taki.
No nie.
Klasyczek, klasyczek. No dobrze, przedostatniego dnia zasiadki wreszcie doczekałem się fajniejszej ryby. Jest to druga największa ryba o wadze prawie 18,5 kg. Zaraz przed ostatnią wywózką opowiem wam o naszej lekkiej zmianie taktyki, ponieważ no nie jesteśmy się w stanie przebić. Po prostu przyznam się wam szczerze, jest to 29. ryba, co jest dla mnie ilościowo przecudownym wynikiem, ale przebić się nie jesteśmy w stanie. Z czego to wynika? Jakbym wiedział, to bym to zmienił, ale niestety nie wiem. Dobra, taki prawie 18,5 kg karpik. Druga największa rybka. Wypuszczamy, została doba i czekamy na kolejne. Patrz, nowa miejscówka, szybko, szybko.
Czekaj, czekaj. No nie rób tak, bo to rozpraszam. No dobrze, jesteśmy właśnie przed ostatnią nocą, a zarazem ostatnią wywózką. No i nie ukrywam, że planujemy troszkę zmienić naszą taktykę. I teraz właśnie ją pokazuję wam. Zatem wcześniej łowiliśmy na popki i nęciliśmy dużą ilością konopi. Jak widać, po prostu nie byliśmy w stanie przebić się do tych dużych karpi. A teraz postanowiliśmy, że damy pojedyncze kulki tonące Oriental Krill, które widzieliście na początku filmu. Tak czy siak na Ronirigu, ponieważ uważam go za przypon najlepiej zacinający ryby. I nasza zanęta. Tak samo kilka kuleczek dosłownie. I tyle. Jeszcze tutaj do drugiej. No. I to jest wszystko. Albo się sprawdzi, albo nie. Taki eksperymencik na ostatnią noc. Zobaczymy. No dobra, my sobie oglądamy finał Ligi Mistrzów. Real właśnie strzelił pięknego gola. A tutaj jakieś branie. I co to może być?
No nie wiem.
Coś dużego, tak?
Nie wiem, ale nie da się w ogóle go oderwać.
A tu są sumy?
Nie wiem, czy są sumy, ale jeżeli nie, to kur... Ile on? Piękna ryba, 18 kilo.
Dobra, już może nie przeszkodzi. No dobrze, zatem pokazujemy wam karpika, przez którego ominęliśmy obydwa gole w finale Ligi Mistrzów. Piękna osiemnastka.
Z taką rybą żegnam się z Nekielką.
Ale chwilę po nim wzięła jeszcze większa ryba, którą zaraz wam pokażemy.
18 kilo. Piękna ryba.
Piękny garbus. Dobra, wypuszczamy. Wczoraj wieczorem pokazywaliśmy wam naszą zmianę taktyki. No i powiem tak, przyniosła ona w miarę wymierne skutki, ponieważ trzy ostatnie ryby to były ryby o wadze 18, 18,5 i tutaj 19 200 kg. Znów musiało zabraknąć tych kilkuset gram, ale no nic. Szkoda, że się nie udało. Tak czy siak zasiadka wspaniała. No i będę musiał tutaj wrócić za rok, żeby tą dwudziesteczkę odhaczyć. No. Może przed tarłem miał, może nie. Ale jest 19 200 dokładnie. Moja osobista największa ryba tej zasiadki. Zobaczcie, jaki piękny. Dobra, wypuszczamy. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. I do zobaczenia na kolejnej zasiadce. Nie zrozumcie mnie źle, nasza zasiadka na Nekielce była fantastycznym i niesamowicie udanym wyjazdem, lecz po prostu zabrakło wisienki na torcie. Już teraz mogę wam obiecać, że w przyszłym roku wrócę na Nekielkę z nadzieją dobrania się do największych mieszkańców tej wody. Bardzo dziękuję wam za obejrzenie tego filmu.